Jedziemy teraz właśnie do Holandii, do Rotterdamu. Ryzykujemy, jest, jak wiemy, korona, wirus.
Nasza nowa przygoda do Rotterdamu.
Pozdrawiamy.
Europa nas czeka.
Pozdrawiamy wszystkich. Uuu. Właśnie zbliżamy się do y, granicy niemieckiej i zobaczymy, czy nas wpuszczą i jak to wygląda. Jest kierowca Natalia tutaj z nami.
Cześć.
Zapie...
Kolejka
Kolejka no nie taka duża, nie?
tylko w stronę Polski.
No, no zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. Ciąg dalszy nastąpi. Jedziemy, <clears throat> jedziemy wciąż, jedziemy. Czyściutka droga, fajna, przyjemna podróż. Już się wieczór zbliża. Słonko zachodzi. Chmurki się pojawiły, cały dzień był słoneczny. Kierowca jest tutaj z nami, trzyma się. Tu
Pół drogi za nami.
o, drugi turanik. Pół drogi za nami, tak jak Natalka mówi. Jest fajnie, jest fajnie, jest spokojnie. Jest super git. Pozdro.
Uhu, jesteśmy w Holandii!
Jesteśmy w Holandii, dojeżdżamy na miejsce docelowe. Zostało nam dokładnie sto kilometrów.
dziewięćdziesiąt kilometrów.
Jest tu kierowca wyspany i drugi kierowca średnio wyspany, ale jedziemy. Wszystko gra, wszystko jest grzecznie, autko sprawne.
Rotterdam! Czekaj na nas!
Daniel już na miejscu, już wydzwania do nas, Joanna też, pozdrawiamy.
Tak się wpierdoliła tylko ninja. Pierdoliła. Ruszyła jak dziki agres, kurwa. Myszko, co robisz?
Ten kin?